Zapraszam do mojej kuchni. Dzisiaj piekę wyjątkowe bułki do burgerów z batata. Zaczyn robię na drożdżach Babuni. Są moim pewniakiem w domowych wypiekach. Do niego dodaję ugotowanego i rozgniecionego batata, który nadaje bułkom piękny kolor i delikatną, naturalną słodycz. Ciasto doprawiam wędzoną papryką, płatkami chili i odrobiną pieprzu. Od razu pachnie obłędnie. Aromat jest głęboki, lekko pikantny, z ciepłą nutą słodyczy. Ciasto wyrasta, robi się miękkie, elastyczne, cudownie puszyste. Teraz ręcznie wyrabiam je z czułością, zagarniając powietrze moimi dłońmi. Czuję, jak ciasto staje się coraz bardziej gładkie i sprężyste, a delikatne ogrzewanie dłońmi pomaga mu pięknie rosnąć i nabierać lekkości. Formuję większe bułki, idealne do burgerów, ale można też zrobić mniejsze w dowolnym kształcie, jak kto lubi. Po upieczeniu magia. Skórka lekko chrupiąca z posypką sezamową, środek miękki, sprężysty. Kolor dzięki batatom i przyprawom jest nie do podrobienia. Taka bułka to nie tylko dodatek, to podstawa, która robi całą robotę. Z nią nawet najprostszy burger smakuje wyjątkowo. A jeśli chcesz spróbować, przepis znajdziesz już teraz w aplikacji Drożdży Babuni. Pobierz, piecz i poczuj ten zapach u siebie w kuchni. To moje ulubione bułki i mam nadzieję, że też je pokochacie.